Za każdym razem, kiedy trafię na taką drogę, zastanawiam się, po co ja sobie to robię. Przecież tu więcej stresu niż pożytku. Mam przynajmniej nadzieję, że na końcu zmienię zdanie, bo efekt będzie tak wow. No już te widoki, jak widzicie, robią wrażenie, ale niestety muszę się skupić bardziej na drodze niż na widokach. Słuchajcie, bardzo poważnie zastanawiam, czy nie zawrócić. W ogóle Google pokazywało, że to będzie taka droga na 2 godzinki max. Ja już przejechałem w ciul, a jestem tak gdzieś w połowie drogi. I jedno, że droga jaka jest, taka jest, to drugie chciałbym jeszcze dzisiaj w ciul innych rzeczy zobaczyć. Więc jak chyba tylko znajdę jakiekolwiek miejsce zawrócenia, to to zrobię. Znalazłem miejsce, gdzie w miarę można zakończyć tę przygodę. Chociaż pokażę wam tak troszkę to, do czego jechałem. Jak Nowa Zelandia i wielu z was się oczywiście to kojarzyło, to i Władca Pierścieni. To była rzeka, przez którą właśnie Frodo uciekał przed Nazgulami, gdzie Arwena prowadziła te wodne konie swoim zaklęciem.
Nino Hithaeglir Lasto Bethtar, Rimonin Bruinen Danin Lair. Nino Hithaeglir Lasto Bethtar, Rimonin Bruinen Danin Ulair.
Ja póki co w ogóle dojechałem do tej rzeki, więc postanowiłem wam ją pokazać. No, ale nie jadę dalej. No droga jest zbyt kiepska, to zajmuje zbyt długo, a ja chcę wam pokazać jeszcze dużo, dużo innych rzeczy. Nie może być samych sukcesów, chciałbym wam pokazywać same sukcesy, ale no nie może być samych sukcesów. Życie. Żyćko. Z cyklu nikt nie pytał, nikt nie potrzebował. Wiecie, jakie ograniczenie prędkości Nowozelandczycy nałożyli na tą drogę? 100 na godzinę. Także ja się naprawdę ledwo powstrzymuję, żeby nie docisnąć pedału gazu. No bo jeszcze mi jakiś fotoradar tu złapie czy coś.
W ogóle ukułem taką teorię, że kraje, w których jest więcej owiec niż ludzi, są zdecydowanie lepszymi krajami. Ergo w Polsce potrzebujemy po prostu mieć znacznie, znacznie więcej owiec niż mamy teraz. Znajdujemy się teraz na śródziemnych polach Gladden, w rzeczywistości piękna, niewielka miejscowość Arrowtown i spacerujemy sobie ścieżką, która teraz może i jest piękna, nawet czuję się tu dość bezpiecznie, ale król Isildur nie mógł powiedzieć tego samego. To dokładnie na tej drodze został napadnięty. Do tej rzeki, która znajduje się tutaj wzdłuż tej ścieżki, padł, próbując odzyskać pierścień.
It betrayed Isildur to his death.
I to w tej rzece ten pierścień później został wyłowiony przez kuzyna Smigola, no, który, jak wszyscy wiedzą, potem mu go odebrał. Ciężko jest znaleźć dokładnie to samo miejsce, w którym było to kręcone, choć wydaje mi się, że dokładnie to drzewo gdzieś tam w oddali przynajmniej dość podobne jest do tego, co mogliśmy widzieć na filmie. Trochę się dziwię, że Nowozelandczycy takie miejsca jak to w ogóle nie oznaczają w żaden sposób, nawet nie tyle na Google Maps, bo tam to jest oznaczone, ale tutaj gdzieś po prostu nawet jakaś taka tabliczka, żeby turyści, którzy w sporej części przyjeżdżając do Nowej Zelandii chcą pozwiedzać te miejsca, gdzie kręcono Władcę Pierścieni, mogli je łatwo odnaleźć, zrobić sobie zdjęcie dokładnie w tych samych miejscach. No prawie że konna obstawa króla Isildura, tylko na bardziej współczesnych urządzeniach. Lecimy dalej. Co, że mało tego Isengardu? No, to widoczek do zobaczenia. I tyle. Znacie chyba film, nie?
Mamy jeszcze czas, mamy go dość, mamy go wciąż, mamy jeszcze wciąż czas, by dorosnąć. Póki co pozwól jeszcze mi Jeszcze trochę być, jeszcze jakiś czas, daj mi być małym chłopcem. Mamy jeszcze czas, mamy go dość, mamy go wciąż, mamy jeszcze wciąż czas, by dorosnąć. Póki co pozwól jeszcze mi, jeszcze trochę być, jeszcze jakiś czas, daj mi być małym chłopcem.
Obudził się we mnie całkiem niedawno taki strach, że im więcej podróżujemy, tym zmniejsza się nasza wrażliwość na piękno otaczającego nas świata. No ale takie poranki jak dzisiaj całkowicie to odwracają. Oglądając takie niesamowite rzeczy dookoła, ciężko jest bać się o tym, że po jakimś czasie w ogóle przestanę się tym cieszyć. Musicie mi wierzyć, albo i nie, ale to miejsce to podobno to, w którym stały te dwa wielkie pomniki w drużynie pierścienia. Ja nie jestem pewien, ale ludzie dają zdjęcia porównawcze, doszukali się, że to są te same skały na pewno i tak dalej, więc ja im wierzę. Zaraz polecimy tam dronem, zobaczymy, może z innej perspektywy będzie to jeszcze lepiej widoczne. A może po prostu ta okolica, bo tam są jakieś domy, pola, jakieś linie telefoniczne, może to psuje po prostu efekt. W każdym razie wyobraźcie sobie, tam płynęli hobbici z drużyną pierścienia.
Jak nie zabiło, to ujdzie nam na sucho. Nie spodziewaj się mnie prędko, bo nie ufam skrótom. Nie ufam im. To nie mistrzostwa, choć masz mistrzowski pas za garażami, mordko. Miejsce, które znasz po tych zakrętach zawsze. Możesz tutaj wpaść. Nieraz był tu Meksyk, teraz może Las Vegas.
Coś dla mych ludzi z Małopolski i z nadmorza. Żyj tak, by dziś nie było gorsze niż przedwczoraj. A ciągły progres, hamu nie ustępuj, pora jak Bogusław Linda, jak Diego Maradona. Coś dla mych ludzi z Podkarpacia i z nadmorza. Żyj tak, by dziś nie było gorsze niż przedwczoraj. Ciągły progres, hamu nie ustępuj, pora jak Johnny Cash, Clark Kent i Maradona.